Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Twój obrońca cię obroni. Czytamy w Psalmie 27. Pan ochroną życia mego, kogóż mam się lękać? Czytaj go każdego ranka przez te kilka dni, a Bóg będzie zamieniał twój strach w odwagę, twoje zdezorientowanie w pewność, twoją samotność w radość z przebywania w Jego obecności. Oczywiście na tej drodze mogą pojawić się przeszkody, a nawet oskarżyciele, ale jak mówi arabskie przysłowie, psy szczekają, a karawana idzie dalej. Możesz pewnie iść wyznaczoną drogą, nie przejmując się tym, co mówią oszczercy. Bo jeśli poprosisz Boga o prowadzenie, zaufasz Jego radzie, On będzie prostował twoje ścieżki, nawet jeśli na razie wybierasz drogi kręte, prowadzące na manowce. Zobacz Przypowieści, rozdział 3, werset 6. Dawid modlił się, nie wydawaj mnie tym ludziom na pożarcie, bo fałszywi świadkowie już na mnie czekają, już chcą zeznawać ludzie skorzy do gwałtu. Psalm 27, werset 12. To trudne, kiedy jest się publicznie oskarżanym, w dodatku niesprawiedliwie. Sam Jezus, który nigdy nie zrobił nic złego, wręcz przeciwnie, wyświadczał tylko dobro, kochał i pomagał, został obwiniony. Znaleziono fałszywych świadków, oskarżono go bezpodstawnie, wydano w ręce okupanta. I kto to uczynił? Ludzie, którzy powinni stać po jego stronie, którzy podobno również kochali i służyli temu samemu Bogu Ojcu. Boży Duch w tobie wywołuje sprzeciw wszystkich, którzy go nie mają. Nie martw się tym i nie przejmuj. Twój obrońca stanie w twojej obronie i on zwycięży. Jego miłość, jego dobroć pokonają wszelki jad i toksyczne działania przeciwko tobie. Stój mocno, do niego należy ostatnie słowo. Panie, Boże mój, obrońco, ucisz moich wrogów. Wypełnij moje serce Twoim pokojem i pewnością, że Ty jesteś ze mną w każdej chwili. Pomóż mi iść Twoją drogą i nie ustawać. O to proszę w imieniu Pana Jezusa. Amen. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.